No przecież to tylko rodzinny obiad, przekonywał mnie narzeczony. W restauracji zebrało się 15 krewnych, a każdy z nich zamawiał tak, jakby byli na weselu. Razem wyszło to na kilka tysięcy złotych. A wtedy przyszła teściowa, niewzruszona jak skała, i zapytała: kochanie, zapłacisz gotówką czy kartą? Otworzyłam spokojnie torebkę. A to, co stało się później, wprawiło ich wszystkich w osłupienie. Teresa miała 35 lat i od kilku lat mieszkała sama w bloku z wielkiej płyty na gdańskiej Zaspie. Mieszkanie niewielkie, wynajmowane, ale zadbane. Dwa kaktusy na parapecie trzymały się dzielnie, chociaż wcale ich nie rozpieszczała. Wieczorami siadała przy kuchennym stole z laptopem, robiła herbatę i włączała radio, żeby w mieszkaniu nie było tak cicho, aż dzwoni w uszach. Pracowała jako główna księgowa w małej firmie handlowej, gdzie wszyscy znali się po imieniu. Cyfry zawsze były jej bliskie. Jeszcze jako dziewczynka potrafiła liczyć szybciej niż niejedne dzieciaki tabliczkę mnożenia. W firmie ją lubili. Była punktualna, rzetelna i miała w sobie ten spokój, który ludzie w biurze cenią najbardziej. Tylko poza pracą. No cóż, tam pustka dawała o sobie znać częściej, niż chciała się do tego przyznać. Rozwiodła się dawno, w wieku 24 lat. Wtedy wydawało jej się, że miłość wszystko załatwi, a później okazało się, że załatwiła ją samą. Z kredytami byłego, z jego biznesami, które nigdy nie wychodziły, z ciągłą prośbą o pożyczki na chwilę. Teresa wszystko spłaciła, odchorowała swoje i obiecała sobie, że już nigdy nie zrezygnuje z rozsądku, nawet jeśli serce zacznie coś tam podpowiadać. Od tamtej pory randki trafiały się sporadycznie, zwykle kończyły się westchnieniem i myślą: Boże, czy naprawdę nie ma już normalnych facetów?
Jedni chcieli, żeby im matkować, inni opowiadali o sobie jak o celebrytach, a jeszcze inni znikał po dwóch spotkaniach. I tak szło, miesiąc za miesiącem. Pewnego popołudnia musiała pojechać do salonu samochodowego. Jej stary hatchback zaczął coś stukać, a mechanik uprzedził, że trzeba zrobić większy przegląd. W poczekalni było dość gwarno. Ktoś rozmawiał przez telefon, telewizor mrugał reklamami, a automat do kawy głośno burczał. Teresa usiadła z teczką dokumentów i zaczęła przeglądać tabele, żeby nie tracić czasu. Po chwili obok niej usiadł mężczyzna, może trochę po czterdziestce. Zwykła koszula, dżinsy, zmęczona twarz, ale oczy spokojne, takie, które nie uciekają na boki. Kiedy pani z obsługi rozstawiła kawy, uśmiechnął się lekko i zapytał: Długo pani czeka? Jakieś 10 minut, odpowiedziała, zamykając teczkę. Zaczęli rozmawiać najpierw o korkach, o tym, jak trudno teraz coś odłożyć, jak życie robi się coraz droższe. Naturalne, nic wymuszonego.
W poczekalni pachniało kawą. Ludzie przechodzili, a oni gadali, jakby się znali od lat. W pewnym momencie mężczyzna zerknął na jej papiery i parsknął z lekkim rozbawieniem.
Pani chyba pracuje w finansach, co? Ma pani taką minę osoby, która wszystko liczy. Teresa uśmiechnęła się mimowolnie. Księgowa. No to wszystko jasne, wyciągnął rękę. Wojciech. Jeżdżę jako kierowca. Taki od wszystkiego. Raz po mieście, raz poza. Różnie bywa. Rozmowa toczyła się dalej, bez pośpiechu. Dowiedziała się, że mieszka z mamą, że ojciec zmarł dawno, że siostra jest już na swoim. Mówił o matce z szacunkiem, ale było w tym zmęczenie, które Teresa dobrze znała. Od ludzi, którzy dźwigają więcej niż mówią. Kiedy samochody obojga były gotowe, Wojciech trochę niepewnie zapytał. Teresa, może jeszcze kiedyś wypijemy kawę? Rzadko trafia mi się rozmowa z normalną kobietą. U mnie albo garażowe opowieści, albo mama i jej seriale. Zaśmiała się, ale nie złośliwie, raczej ciepło.
Sekundę pomyślała, wystarczająco długo, by się upewnić, że to decyzja z głowy, a nie z pustki. Podała mu numer. Nie dlatego, że była samotna. Dlatego, że przy nim po prostu było spokojnie. Randki zaczęły się niewinnie. Najpierw kawa po pracy, gdzieś przy Długiej, potem spacer nad Motławą, później kino, w którym bardziej słuchali siebie niż oglądali film. Teresa z początku trzymała dystans, ale Wojciech miał w sobie coś, co rozbrajało niepostrzeżenie. Nie był głośny, nie udawał kogoś lepszego, nie rzucał pustych tekstów, po prostu był obecny. Pytał, jak jej minął dzień, słuchał, kiedy opowiadała o bałaganie w papierach po kwartale, czasem przynosił coś dobrego z knajpy, do której woził swojego szefa. Spróbuj, będziesz miała namiastkę restauracji bez rachunku, żartował, podając jej pudełko z makaronem albo pyszną zupą. Z tygodnia na tydzień coś w niej miękło, choć nie chciała tego przyznać nawet przed sobą. Bała się powtórki z rozrywki.
Jej były mąż też na początku wyglądał jak oaza spokoju. Kwiaty, kolacje, deklaracje. A potem wyszło szydło z worka. Kredyty, długi, prośby o pomoc, wieczne Teresa, ratuj. Gdyby nie jej upór i praca, do dziś tonęłaby w ratach. Dlatego teraz, gdy tylko Wojciech wspominał, że raz jest lepiej, raz gorzej, coś w niej napinało się jak struna. A jednak mijały miesiące, a on nie zawodził. Kiedy Teresa wracała zmęczona po zamknięciu miesiąca, potrafił przyjechać wieczorem i przynieść jej gorącą herbatę z cytryną, bo wyglądasz, jakby cię przewiało. Kiedy miała trudniejszy dzień, mówił krótko: chodź, przejdziemy się. I szli. Czasem pół godziny, czasem dwie. Nie naciskał, nie pytał o przyszłość, nie robił scen, kiedy Teresa potrzebowała przestrzeni.
Po 8 miesiącach spotkań pewnego ciepłego popołudnia usiedli na ławce nad Motławą, gdzie woda odbijała światła miasta jak lustro. Wojciech był wyraźnie spięty, choć starał się to maskować.
Zakręcił kluczykiem od auta w palcach, westchnął i spojrzał na nią z tą swoją spokojną powagą. Teresa, ja wiem, że nie jestem księciem z bajki, ale przy tobie pierwszy raz od dawna czuję, że świat przestaje mnie gonić. Ty mnie nie męczysz. Ty mnie uspokajasz. Chciałbym... Zatrzymał się na chwilę. Chciałbym, żebyśmy założyli rodzinę. Wyjdziesz za mnie? Teresa poczuła, jak serce jej drgnęło. Nie z zachwytu, tylko z ciężaru odpowiedzialności. Wiedziała, że Wojciech to dobry człowiek, ale równie dobrze wiedziała, ile kosztuje życie z kimś, kto ma swoje cienie. Oddychała chwilę w ciszy, patrząc na wodę. Wojtek, zaczęła cicho. Ja cię lubię. Bardzo. Ale potrzebuję czasu. Już raz wyszłam za mąż bez głowy. Potem latami płaciłam za czyjeś decyzje. Teraz nic nie robię bez namysłu. Pokiwał głową, choć widać było, że coś w nim się ścisnęło. Rozumiem. Poczekam. Ile trzeba. I rzeczywiście czekał. Nie mówił o tym więcej, nie robił wyrzutów, nie próbował jej przekonywać prezentami.
Po prostu był. Któregoś dnia zaprosił ją do siebie na obiad. Mama chce cię poznać, powiedział niby spokojnie, ale Teresa widziała, jak bardzo mu zależy. Pojechała. Wzięła ciasto z pobliskiej cukierni, bukiet goździków, bo wydawało jej się odpowiednie dla starszej kobiety. Drzwi otworzyła im Danuta. Wysoka, zadbana, z fryzurą, którą robi się u tej samej fryzjerki od 20 lat. Uśmiech miała grzeczny, ale chłodny. Taki, którym wita się nie gościa, lecz kogoś do ocenienia. No chodźcie, chodźcie, skinęła głową, jakby sprawdzała Teresę od stóp do głów. Zobaczymy tę naszą Tereskę. Przy stole zaczęły się pytania. Na pozór niewinne, ale z takim tonem, który Teresa znała aż za dobrze. Gdzie pracujesz? A ile teraz księgowe zarabiają? Mieszkanie swoje czy wynajmowane? Samochód firmowy czy własny?
Odpowiadała rzeczowo, ale nie wdawała się w szczegóły. Danuta słuchała, cmokała pod nosem, aż w końcu podsumowała. No, samodzielna z ciebie kobieta, to dobrze.
Teraz młodzi to by tylko wszystko gotowe chcieli. Teresa uśmiechnęła się lekko, choć słowo samodzielna zabrzmiało bardziej jak przydasz się. W drodze powrotnej Wojciech próbował łagodzić sytuację. Nie przejmuj się mamą. Ona ma charakter. No wiesz, mówi prosto z mostu, ale dobra jest. Teresa spojrzała przez okno na mijające blokowiska. Wiedziała jedno. Z takimi kobietami można żyć, ale tylko wtedy, gdy granice stawia się od razu i jasno. Z czasem zaczęły wychodzić na wierzch drobiazgi, których Teresa najpierw nie chciała brać do siebie. Ot Danuta w tle rozmowy telefonicznej z Bożeną, swoją siostrą, mruknęła przy kuchni, myśląc, że Teresa nie słyszy. No, może teraz trochę pożyjemy jak ludzie. Wojtek w końcu się żeni z księgową, to i łatwiej będzie. Ton był niby żartobliwy, ale Teresa poczuła, jak coś w niej sztywnieje. To nie była złośliwość. To było oczekiwanie. Oczekiwanie, że ona będzie tym wygodniejszym rozwiązaniem, kobietą przy pieniądzach.
Uśmiechnęła się tylko pod nosem, jakby nic nie doszło do jej uszu, ale zapamiętała każde słowo. Kilka dni później wyszedł temat ślubu. Teresa nigdy nie marzyła o weselu na 100 osób, o limuzynach ani o orkiestrze. Po poprzednim małżeństwie miała wręcz alergię na przepych. Ja bym wolała po prostu pójść do urzędu, powiedziała spokojnie. Najbliżsi, obiad, bez tańców, bez cyrku. Wojciech wzruszył ramionami i wyglądał na zadowolonego. Mnie też wystarczy, ja tam tańczyć nie lubię. Ale Danuta miała inną wizję. No jak to tak? Bez obiadu dla rodziny? Bez niczego? Ludzie pomyślą, że was nie stać, że skąpi jesteście. Rodzinny obiad musi być. Taki normalny, żeby każdy się czuł zaproszony. A kto to jest rodzina? Zapytała Teresa cicho, ale stanowczo. No, ja, Bożena, siostrzeniec, kuzyn Wojtka z żoną, dzieci. Danuta zaczęła wyliczać na palcach, jakby chodziło o 3 osoby, a nie o pół drużyny piłkarskiej. Maks 15 osób, nic wielkiego. Teresa spojrzała na Wojtka.
Ten zaczął wiercić się na krześle, jakby szukał ratunku. Tereska, zaczął ostrożnie, no wiesz, masz lepszą pracę, stabilniejszą. Ja czasem mam zlecenia, czasem nie. Może byśmy się podzielili, no trochę inaczej. Poczuła lekkie ukłucie pod żebrami, nie z bólu, z przestrachu. To było to zdanie, którego bała się najbardziej. Masz lepszą pracę, to pomożesz. Ale nie uniosła głosu. Postawiła filiżankę na stole i powiedziała bardzo spokojnie.
Jeśli robimy obiad, to porówno i bez szaleństw. Nie będę płacić za coś, na co sama nie miałabym ochoty. Wojciech pokiwał głową. Dobrze, dobrze, jak chcesz. Porozmawiam z mamą. Teresa odetchnęła, choć nie do końca czuła, że temat jest zamknięty. Kilka dni później wydarzyło się coś, co postawiło jej włosy na karku. W pracy bank, z którym firma miała przejść do współpracy, wysłał swoich przedstawicieli. Nowe konta, nowe karty, formularze. Chłopak i dziewczyna z uśmiechem zachęcali. Jak ktoś planuje ślub, możemy od razu założyć konto wspólne.
Wygodne, wszystko na jednej karcie. Wieczorem Teresa opowiedziała o tym Wojtkowi. Ten nagle ożywił się aż za bardzo. A może założymy takie konto? Ty wpłacisz swoją pensję, ja swoją i będzie jeden budżet. Tylko tak po ludzku. Zacisnęła palce na kubku. Wojtek, a powiedz mi szczerze, masz jakieś kredyty? Wojciech odwrócił wzrok do okna. No, jakieś drobiazgi. Teraz kto nie ma? Słowo drobiazgi zabrzmiało jak dzwonek alarmowy. I to głośny. Kiedy następnego dnia zadzwoniła Halina, jej przyjaciółka z czasów studiów, a dziś pracownica banku, Teresa niby mimochodem zapytała: Hala, wiesz, tak z ciekawości, jeśli ktoś ma długi i łączy się z kimś wspólnym kontem, to jak to wygląda? Halina najpierw żartowała, ale po chwili spoważniała. Tereska, słuchaj, nie wiem, o kim mówisz i nie chcę wiedzieć, ale jeśli facet ma jakieś problemy finansowe, to nie pchaj się w żadne wspólne konta, żadne poręczenia, nic. Ludzie teraz siedzą po uszy w długach, a potem kto spłaca? Żony i rodzice.
Teresa zamknęła oczy.
To było to potwierdzenie, którego się bała, ale którego potrzebowała. Następnego dnia wyszła z pracy trochę wcześniej. Pojechała do prawnika, poleconego przez koleżankę z biura. Usiadła naprzeciwko niego, wyjęła notes i powiedziała: Chcę intercyzę. Prosto, jasno. Moje jest moje, jego jest jego. Żadnych wspólnych zobowiązań. Prawnik skinął głową, jakby wcale go to nie zdziwiło. Dobrze pani robi. Dokument przygotuję na jutro. I tak zrobił. Kiedy Teresa trzymała w rękach teczkę z intercyzą, poczuła spokój. Nie ulgę, spokój. Jakby ktoś wreszcie podłożył pod nią stabilną deskę, po której może przejść na drugi brzeg, nie bojąc się, że nagle wszystko pęknie. Wiedziała jedno. Jeśli ma być ślub, to nie kosztem jej życia, jej pieniędzy i jej godności.
Restaurację wybrała oczywiście Danuta, bez przesady, ale porządną, jak to określiła z miną znawczyni. Teresa zerknęła na stronę internetową lokalu. Białe obrusy, eleganckie talerze, ceny takie, że człowiek dwa razy się zastanowi, zanim zamówi przystawkę. Rodzinny obiad wyglądał coraz mniej rodzinnie, a coraz bardziej jak przedsmak wesela. Mimo to Teresa postanowiła przyjść spokojna, bez emocji. W torebce, starannie wsunięty w teczkę, leżał dokument. Intercyza, którą trzymała nie po to, by nią wymachiwać, lecz po to, by pamiętać, jakie granice postawiła. Jej granice. Niezbywalne. Gdy weszła do sali, przy jednym stole siedziało już około 12 osób. Bożena machała ręką. Siostrzeniec Wojciecha coś chrupał. Kuzyn opowiadał dowcipy, a atmosfera była taka, jakby Teresa miała wejść na scenę. Kiedy ją zauważyli, zrobiło się podejrzanie cicho. O, jest i nasza Teresa! Zawołała Danuta, unosząc rękę jak gospodyni na imieninach. Chodź, kochanie, siadaj koło Wojtka, żeby cię dobrze było widać.
Usiadła i poczuła na sobie wzrok całego stołu, jakby była nową lodówką, którą rodzina przyszła obejrzeć w sklepie. Uśmiechnęła się uprzejmie, choć wewnętrznie włączała wszystkie sensory. Kelner pojawił się jak znikąd i wręczył karty. Teresa chciała powiedzieć, żeby każdy wybrał coś skromnego, ale nie zdążyła. Bożena już rozkładała ręce. Ja to bym wzięła to mięso z rozmarynem. I zanim ktokolwiek zdążył cokolwiek powiedzieć, dodała. A dzieciom pizzę, wiadomo. Kuzyn Wojciecha zażyczył sobie steka, siostrzeniec dwie przystawki, bo wyglądały fajnie, a na końcu Danuta, jak komenderująca kapitanowa, machnęła ręką do kelnera. Proszę przynieść te dwa sałatki, ten talerz mięs i tę rybę, co tak ładnie wygląda. No mamy święto, nie będziemy żałować. Teresa patrzyła na tę kaskadę zamówień jak na slow motion. Wojciech kilka razy próbował wtrącić coś w stylu może weźmy coś prostszego, ale Danuta gasiła go jednym spojrzeniem.
Wino też nie było z tych najtańszych. Butelka przyszła szybciej niż chleb. Ktoś nalał sobie do pełna, ktoś inny poprosił o drugą butelkę na spróbowanie. Teresa w końcu zrozumiała, że tu nie chodzi o obiad. Tu chodzi o test. Test, ile uniesie, albo ile da się wziąć. Jedzenie przyszło, rozmowy zrobiły się głośne, talerze pełne, a Teresa patrzyła, jak Danuta kwitnie, niczym generał, któremu udało się przeprowadzić udaną ofensywę. Dopiero gdy kelner przyniósł rachunek, a czarna skórzana okładka wylądowała obok Danuty, zrobiło się nagle cicho. Zbyt cicho. Danuta otworzyła rachunek, uniosła brwi tak minimalnie, że tylko Teresa mogła to zauważyć, po czym założyła minę osoby, która właśnie rozwiązała wielki problem.
No dobrze, zamknęła rachunek i odwróciła się do Teresy z łagodnym, cukrowym uśmiechem. Teresko, kochanie, płacisz kartą czy gotówką? Jak ci wygodniej? Gdyby spadła bomba, cisza nie byłaby większa. Nawet dzieciaki zamarły z pizzą w dłoniach.
Teresa poczuła w środku coś zimnego, choć twarz miała niewzruszoną. Spojrzała powoli na Danutę.
A dlaczego pani uważa, że ja zapłacę? Danuta mrugnęła ze zdziwieniem, tak teatralnym, że aż Bożena zachłysnęła się winem. No jak to, Teresko? Ty masz dobrą pracę, stałą pensję. Wojtek to kierowca. Raz zarobi, raz nie. My ludzie prości jesteśmy. To przecież wasz obiad. Młodzi płacą. Kilka osób pokiwało głowami. No jasne, młodzi płacą. A co, my mamy z emerytury dawać? Teresa przeniosła wzrok na Wojciecha. Ten siedział pochylony, dłubał widelcem w pustym talerzu. Ani słowa. Wtedy Teresa otworzyła torebkę, ale nie po portfel. Wyjęła teczkę, a z niej intercyzę. Położyła dokument na stole, tak żeby wszyscy widzieli białe kartki. Zanim będziemy rozmawiać o tym, kto ma płacić za ten obiad, zaczęła spokojnie, wyraźnie, wyjaśnijmy jedną rzecz. To jest intercyza. W niej jasno napisane. Moje pieniądze są moje, cudzych długów nie spłacam. Ani Wojtka, ani państwa, ani rodziny.
Przy stole rozległ się szmer. Ktoś parsknął, oho. Bożena syknęła, no patrzcie ją. Danuta ściągnęła usta.
Chcesz powiedzieć, że mój syn ma długi? Jak śmiesz? Teresa przeniosła na nią spojrzenie. Nie chcę powiedzieć. Ja to wiem i pani to wie, i Wojtek też to wie, tylko milczy. Wojciech w końcu uniósł głowę, ale nic nie powiedział. Teresa złożyła dokument, wsunęła go z powrotem do teczki i wyjęła portfel. Położyła na rachunku kilka banknotów. Tu jest za moje jedzenie i herbatę, powiedziała kelnerowi. Resztę proszę doliczyć do państwa. Podniosła się. Dokąd ty idziesz? Pisnęła Bożena. Tam, gdzie ludzie żyją tak, na ile ich stać, odpowiedziała spokojnie. I nie zamawiają więcej, niż mogą zapłacić. Wojciech wstał gwałtownie i próbował złapać ją za ramię. Teresa, nie rób tak, oni... Wysunęła rękę z jego uścisku. Wojtek, jeśli chcesz żyć ze mną, musisz nauczyć się mówić nie. Nie tylko mnie, im przede wszystkim. Odwróciła się i wyszła.
W powietrzu było chłodno, ale po raz pierwszy od miesięcy Teresa czuła, że oddycha pełną piersią. Telefon odezwał się dopiero późnym wieczorem, kiedy Teresa siedziała w kuchni z kubkiem gorącej melisy. Ekran zamigotał wiadomością od Wojciecha. Krótko. Przepraszam, mogę jutro przyjść i wszystko wyjaśnić? Nie odpisała od razu, nie z gniewu, po prostu potrzebowała ciszy. Tej swojej, domowej, która nie ocenia, nie ciągnie za rękaw, nie żąda uśmiechu.
Wzięła łyk herbaty, wyłączyła telefon i poszła spać. Pierwszy raz od wielu dni z lekką głową. Następnego dnia po pracy usłyszała pukanie. Nie broniła się przed spotkaniem, wiedziała, że musi się to wydarzyć, żeby domknąć historię. Otworzyła drzwi. Wojciech stał niepewnie jak chłopak przyłatany na czymś głupim. Koszula odrobinę zmięta, oczy zmęczone. Wszedł bez słowa. Dopiero w kuchni odważył się spojrzeć Teresie w twarz. Ja... zaczął, ale zabrakło mu głosu. Usiadł. Zrezygnowałem dziś z kolejnego kredytu. Mama krzyczała, że ją zostawiłem, że nie dbam o rodzinę. Bożena też coś tam dodała o niewdzięczności. A ja? Pierwszy raz w życiu powiedziałem im nie. Teresa nie komentowała, czekała. Całe życie robiłem to, co oni chcieli, powiedział cicho. Zawsze byłem tym, który ma się dostosować. Wiesz, po twoim wyjściu coś mi pękło. Zrozumiałem, że tak naprawdę to ja jestem winny temu, co się wydarzyło. Siedziałem jak dziecko i czekałem, aż ktoś za mnie zdecyduje. Ty miałaś rację. Wziął głęboki oddech, ręce mu drżały. Przyszedłem przeprosić i podziękować. Bo gdybyś tam została i zapłaciła, dalej byłbym chłopakiem, który nie potrafi wziąć odpowiedzialności nawet za własny rachunek. Słuchała go uważnie. Widziała, że mówi prawdę, ale prawda nie zawsze wystarcza, żeby wrócić do tego, co było. Wojtek, zaczęła łagodnie. Ja ci wybaczam, naprawdę. Nie jestem twoim wrogiem. Jego twarz na chwilę pojaśniała, jakby miał nadzieję, że dalsze słowa pójdą w kierunku happy endu.
Teresa jednak dokończyła. Ale to nie znaczy, że będziemy razem. Wojciech zamarł. Dlaczego? Bo nie jestem kobietą, na której będziesz się uczył dorosłości, powiedziała spokojnie, bez ostrości. Wiem, że próbujesz. Widzę to. Ale ja też mam swoje życie, swoje granice. Całe lata odbudowywałam się po tamtym małżeństwie. I teraz nie mogę wchodzić w rolę nauczycielki, ani sponsorki, ani ratowniczki. Wojciech spuścił wzrok. Przez chwilę milczał, po czym skinął głową, jakby wreszcie przyjął to do wiadomości. Masz rację, wyszeptał. Znowu. I może pierwszy raz ktoś mi mówi to dla mojego dobra, a nie przeciwko mnie. Wstał, poprawił koszulę, przesunął dłonią po stole, jakby chciał zapamiętać to miejsce. Życzę ci dobrze, Teresko. Naprawdę. Ja tobie też, Wojtek.
Wyszedł bez trzaśnięcia drzwiami. Bez dramatu. Bez ostatniego ale. Po prostu odszedł, zostawiając przestrzeń, która nie bolała, a wręcz pachniała świeżym powietrzem.
Teresa została w kuchni jeszcze chwilę, patrząc na parujący kubek. Wzięła koc, usiadła przy oknie i poczuła coś, czego dawno nie czuła. Spokój. Nie euforia, nie ulga, nie zwycięstwo. Spokój. Taki, który robi miejsce na oddech, na normalność, na siebie. Następne dni były zwyczajne. Praca, zakupy, krótkie rozmowy z Haliną, wieczorem herbata i radio, ale w tej zwyczajności było coś nowego. Duma. Nie z tego, że komuś pokazała, tylko że nie zdradziła siebie. Że nie dała się zastraszyć uśmiechem Danuty ani milczeniem Wojciecha. Że stanęła po swojej stronie, nie krzycząc, nie udowadniając, nie brodząc w dramie. Czasem, siedząc przed snem w kuchni, myślała: Boże, kto by pomyślał, że w tym wieku można jeszcze tak spokojnie oddychać? I wiedziała jedno: szczęście to nie ślub. Szczęście to porządek w głowie i cisza w sercu. Jeśli los kiedyś przyprowadzi do niej mężczyznę, który powie: chodź, zbudujemy życie razem, na równo, nie na tobie, to wtedy pomyśli.
A na razie było jej po prostu dobrze. Po swojemu. Wreszcie. Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli spodobała wam się ta historia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie.